Witajcie! W dzisiejszym odcinku otworzę ogromny kalendarz adwentowy z Sinsaya. Tutaj są rzeczy z tego sklepu i dużo ciuchów. Miałam dzisiaj wstawić inny odcinek, ale wstawiam Sinsay na szybko, dlatego że dowiedziałam się, że na stronie działa kod rabatowy 40% taniej również na rzeczy z wyprzedaży. Zostawię Wam wszystkie informacje dokładne w opisie, linka oraz jaki to jest kod. No to co, zapraszam do oglądania. Lubicie Sinsay, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zobaczmy, co jest w środku. Tak wygląda ten kalendarz adwentowy, no bardzo, bardzo gigant. Zaczynamy od jedynki. Zawartość kupiła moja mama właśnie w sklepie internetowym Sinsay, więc wszystkie linki dam Wam na dole do tych produktów. Coś wielkiego, ogromnego, aż mi się nie chce, słuchajcie, szufladkę otworzyć. A jeżeli jesteście ciekawi, do kiedy trwa ta promocja w Sinsayu, to szczerze mówiąc nie wiem. Ja jestem zwyczajnym klientem tego sklepu, tak jak wy, więc po prostu dałam Wam znać i zobaczcie, jaka poducha wielka, aż jestem zdziwiona, że to w ogóle się zmieściło. I w ogóle w Sinsayu też jest super dział domowy, zobaczcie, jaka milutka. Taki misio z jelonkiem w kratkę. Bardzo mi się podoba, naprawdę piękna. I wiecie, jaka jest cena? 25,99. Włożyłam ją tutaj na środek i chyba fajnie pasuje. Czas na szufladkę numer 2 i dajcie znać, z jakiego sklepu chcielibyście zobaczyć właśnie kalendarz adwentowy. Gigantyczny, bo był już u mnie na kanale z Pepco, z Biedronki, a tutaj koszula, jakaś świąteczna, piękna. Bardzo przyjemny materiał, ja zawsze na to zwracam uwagę, więc się cieszę. Jest zwykła biała, <laughs> trochę się pogniotła, ale widzieliście, szufladka bardzo malutka. Cena to 39,99. No ja noszę, jak widzicie, rozmiar L, ale po prostu jestem wysoka i potrzebuję, żeby rękawy były długie. I dajcie znać, co o niej myślicie, jak dla mnie wzór naprawdę cudny. Numer 3, jak tylko skończę nagrywać ten kalendarz adwentowy, to oczywiście też sobie wpadnę na stronę Sinsaya, no bo 40% takie rabaty to się często nie zdarzają. Tutaj jakieś ubranie, a może to będzie świąteczna piżamka. Teraz się dowiemy, bo dosyć dużo tutaj tego jest. Dokładnie tak, zobaczcie, na początku mamy bluzkę z takim cudnym reniferkiem, a do tego są długie, długie spodnie w gwiazdki czerwone. Bardzo świąteczna piżama. Dajcie znać, czy lubicie świąteczne piżamy, bo ja uwielbiam. A w Sinsayu tych wyborów piżam to zawsze mają sporo. I zobaczcie, cena też bardzo przystępna, 49,99. Numer 4 i dajcie znać, czy chcecie, żebym nagrywała takich więcej filmów, gdzie informuję Was o promocjach. Tutaj kolejny ciuch, nie ukrywam, to jest dość hardkorowe, bo nigdy wcześniej tego nie zapowiadają. No i wiecie co, obudziłam się, wstałam, mówię, taka promocja Sinsay, no to musi dzisiaj wejść odcinek z tym kalendarzem, bo w sumie te świąteczne ubrania, świąteczne dodatki, które tutaj pokazuję, myślę, że mogą być fajnym pomysłem na prezent, a jak już upolujecie z rabatem, to w ogóle bardzo się opłaca. Koszulka świąteczna z pieskami, jak wiecie, ja jestem psiara. Cena za ten t-shirt to 29,99 i no powiem wam, że jestem zachwycona póki co tym kalendarzem. Numer 5, no mówię wam, dzisiaj jest szaleństwo z tym filmem, tak się stresuję, czy to wszystko dobrze wyjdzie, czy zdążę to wam dodać. Dajcie koniecznie łapkę w górę, bo mam po prostu mega stresa. I znalazłam tutaj szaliczek w sam raz na zimę, jesień. Bardzo ładny wzór, taki wiecie, uniwersalny, bo w kratkę i też taka kolorystyka czarno-biała bardzo mi się podoba.
Też nie był jakoś drogi, 25,99. No Sinsay to ma w ogóle bardzo niskie ceny. Szósteczka, Mikołajki, więc przypominam, linki do wszystkich produktów znajdziecie w opisie filmu. Trochę nad tym będę spędzała czasu, ale mam nadzieję, że Wam się przydadzą, bo tutaj jak widzicie mama się spisała i naprawdę bardzo fajny kalendarz stworzyła. Dopiero 6 okienek. Nie wiem jak Wy, ale ja jestem zachwycona, bo wybrała tutaj moim zdaniem najfajniejsze rzeczy z tej świątecznej oferty i mamy świąteczną bluzę z taką kulą śnieżną. Ma tutaj taki śnieg, jak to wygląda pięknie. Cena bluzy to 39,99 i ona jest z bardzo takiego fajnego, misiowego, milutkiego materiału. No bomba. Bardzo, bardzo fajna. Siódemka jaka mała, ciekawe co tutaj może być. I uwaga, wow, case na telefon. Macie świąteczne case'y? Ale to wygląda hitowo, co? Taki reniferek. Zerknęłam przed chwilą na stronę Sinsaya i oni tam mają case'y na różne modele telefonów. Ten akurat na mój będzie pasował. Jak widzicie, on jest taki gumowy. Ma tutaj czerwony ogonek, że tak powiem, uszka jeszcze i świetnie wygląda. I w ogóle cena też bardzo przystępna, bo 15 zł 99 groszy. Podoba Wam się? No, ja powiem Wam, że nie widziałam nigdy takiego fajnego, świątecznego case'ika. Numer 8. W ogóle często wymieniacie case'y na telefon. Ja kiedyś nagrałam na moim kanale kolekcję case'ów, a teraz właśnie rzadko coś nowego noszę. I świąteczna gumka. Gumka z crunchy, z rogami, z dzwoneczkami, więc nie wiem, czy to nie będzie wkurzające, jak się tak będzie, wiecie, chodziło, bo wiadomo. Więc w środku ma gumkę, będzie dobrze trzymała kucyk. Fajne, że mają takie świąteczne metki. Zobaczcie, można tutaj napisać od kogo, czyli od Świętego Mikołaja i dla kogo. 7,99 to jest cena. Numer 9. Dla mnie to jest najlepszy kalendarz adwentowy. A co najlepsze, to, że w ogóle te wszystkie produkty możecie sobie kupić, jeżeli wam się podobają. No rewelka, co? Była już gumka, to przyszedł czas na opaskę do maseczek, do pielęgnacji z rogami renifera, więc jak najbardziej taka w świątecznym kolorku. 12,99. Dziesiątka jaka jest duża. No mam nadzieję, że ten kalendarz adwentowy, nie wiem, jakąś wam inspirację sprawi, czy to do stworzenia prezentów, czy do zakupów. Taki jest cel w tych naszych filmach, żeby też w nich pokazać asortyment sklepu, co aktualnie się znajduje, kapciochy. No i to jest mój ulubiony rodzaj kapci. Tutaj mają taką podeszwę antypoślizgową, no i są ozdobione fajnym ciastkiem z czapeczką świąteczną. Lubię je, bo one są takie, wiecie, miękkie, elastyczne, bo te takie duże, fajnie wyglądające, nie zawsze są takie do końca wygodne. Te fajnie wyglądają, no i będą przede wszystkim jak dla mnie praktyczne. 19,99. Jedenastka, malutka. Wiecie w ogóle, że w Sinsayu jest też dział dla dzieci. Tam to są dopiero rewelacyjne produkty, różne super ciuszki, a tutaj, oj, coś mi spada, choinka odleciała od kalendarza. No, nie boję się tych małych okienek, bo zobaczcie, jakie cudne rzeczy się trafiają. Gadżeciarski długopis z takim pomponem, puszkiem, reniferkiem, brokatowy, a jego cena 7,99. Dwunastka też całkiem spora szufladka. Jesteśmy w połowie kalendarza adwentowego, możecie mi dać znać póki co o nim myślicie. Kolejna koszula.
Tym razem w takim czarnym kolorku. Myślę sobie, że ten wzór będzie jak najbardziej uniwersalny i nie tylko świątecznie pasował, bo te gwiazdki myślę, że można nosić też w inne pory roku. Również jest to długi rękaw. Ten sam rozmiar, myślę, że będzie dobry. I cena 39,99, 13. Ja to jestem cebula deal, więc kurczę, że się nie załapałam na promocję, ale może jeszcze pobuszuję i coś poszukam fajnego, zakupię. I tu jest opaska. Myślę, że ta opaska będzie naprawdę bardzo fajnie, efektownie wyglądać. Wiecie, to jest bardziej może dla młodszych osób taki gadżet, ale z drugiej strony polecam Wam mieć właśnie takie czapki czy też opaski świąteczne, ponieważ można sobie świątecznie zrobić fajną sesję zdjęciową. To jest rewelacyjne i takie duże kokardy na pewno będą robiły wrażenie. Więc tutaj akurat taki pomysł dla Was ode mnie właśnie na sesję. 12,99 cena za opaskę. 14, a jeżeli chodzi o tę sesję, co Wam przed chwilą mówiłam, to wiecie, to nie musi być coś profesjonalnego. Można wziąć sobie telefon, telefony robią teraz naprawdę spoko zdjęcia i mieć super zimową, świąteczną pamiątkę. I co my tu mamy? Rękawiczki z pandami. Jak wiecie, ja jestem kolekcjonerem rzeczy z pandami, mam pieska pandę, więc no taki fajny gadżecik. Myślę, że to zdjęcia właśnie też jakoś to będzie fajnie wyglądało. Zimowe zdjęcie z moim psiakiem i rękawiczkami pandowymi. Cena 15,99. 15. W sumie tego typu rękawiczki są przydatne do telefonu, choć wiem, że teraz są takie, wiecie, do dotykowych telefonu rękawiczki. Wiecie co, ja je testowałam, ale nie zawsze mi działają. O, mamy tu rolkę do ubrań. Zobaczcie, jaka fajna. Pingwinkowa. Cena za rolkę 5,99. No i wiadomo, w okresie zimowym czy jesiennym mamy dużo różnych swetrów, szalików, które lubią pozostawiać, wiecie, jakieś takie kłaczki, włoski, w szczególności na czarnych ubraniach. Ja coś o tym wiem. Wśród właścicieli psów jest to niezbędny gadżet. A tutaj mamy taki fajny nadruk pingwinów. 16, też naprawdę duża. Jestem ciekawa, co się tutaj kryje. Uuu, i widzicie, to będzie coś nieubraniowego. Ledwo co mi się to zmieściło, jak widzicie, ale jest. I są to świąteczne foremki do pierników, więc w sam raz będę robiła w tym roku, a w ogóle takie nietypowe kształty. Zobaczcie, Mikołaj, bucik, bałwanik, renifer, choinka, to wiadomo, ale co to może być? Ładnie wyglądają, pięknie opakowane i cena też fajna. 12,99 jest to regularna ich cena. 17, więc zapraszam Was na vlogmasy, moje świąteczne vlogi. Tam pokażę Wam, jak będę robiła świąteczne pierniczki. A tutaj mamy taką bombeczkę, a w środku bombki znajdują się gąbeczki do makijażu, jedna duża, druga mała. No i właśnie jak się ostatnio Was pytałam, z jakiej firmy polecacie gąbeczki, to parę osób mi napisało, że właśnie z Sinsaya warto wypróbować. Zobaczmy, jaka jest ich cena. 12,99. No i rewelacyjnie to jest w ogóle opakowane z tą karteczką, taką brokatową. 18, więc Sinsay w sumie się kojarzył mi zawsze z ubraniami. Jak widzicie, naprawdę mnóstwo różnych gadżetów mają. No i też ta domowa kolekcja jest świetna, a tutaj Gumka do włosów albo spinka. Jednak jest to spinka z taką czerwoną, dużą kokardką. Może to ślicznie wyglądać właśnie w jakiejś świątecznej fryzurze. 9,99 to cena. No pomyślę, wydaje mi się właśnie, że przy długich włosach, tak jak ja mam, będzie ładnie to wyglądało. 19, tak mi się podoba ten kalendarz adwentowy, że bardzo chętnie chciałabym, żeby był on do Sylwestra, żeby było 31 dni. Co my tutaj mamy? Kabelek, taką przejściówkę chyba też. Ale zobaczcie, z jakim śmiesznym, świątecznym wzorem. Kotek z uszkami renifera. 12,99 cena. Tak patrzę po końcówce, że chyba będzie do mojego telefonu pasowało. Numer 20, choć ja w sumie mam kilka telefonów, więc do jakiegoś będzie pasowało. O nie, czy to świąteczne gadki? Nie mogę. A! No niezły żarcik, szczerze mówiąc, ja bym kupiła sobie mniejszy rozmiar. No ale dobra, tutaj mamy taki wzór bałwanka. Kolejne są czarne, a następnie z prezentami. Czarne z nadrukiem i czerwone. Mamy tutaj 5 sztuk. Cena to 29,99. Zapraszamy na okienko 21. Widzę tutaj coś pięknego, szaliczek. Bardzo piękny kolor, przyjemny materiał, troszkę myślę bardziej porządniejszy od tego poprzedniego. I cena też jest trochę droższa, 35,99, a na promocji można wtedy już lepiej złapać. I wiecie co? Bardzo mi się podoba, bo nigdy nie miałam takich beżowych szalików w kratkę. Zazwyczaj miałam, wiecie, jakieś czerwone, czy to czarny, a wydaje mi się, że ten właśnie będzie mi idealnie pasował do moich takich misiowych płaszczyków, które w tym roku kupiłam. 22 chyba tutaj coś dużego upchanego, bo już tu widzę, wystaje mi przez dziurkę jakiś renifer, ale co to może być? Wygląda mi to trochę jak jakaś poszewka, ale w sumie nie przypomina kształtu w ogóle. Okej, mam już pewien pomysł. To pewnie będzie taki turban, ręczniczek na głowę. On jest taki bardzo milutki, kocykowaty, więc myślę, że jak będziemy robili maseczki, może się właśnie dobrze sprawdzać. No i takie fajne świąteczne gadżety, jak najbardziej ładnie to wygląda. Już mówię Wam jaka cena. 15 zł 99 groszy. Dwa ostatnie okienka, ale jakże wielkie, 23. A w środku chyba kolejna piżama. Tak jest, ale jaka cudna. Jeżeli chodzi o bluzkę, mamy tutaj świąteczną myszkę Miki. Ja po prostu zawsze do końca swojego życia będę uwielbiała takie z nadrukami, wzorami fajnymi, bajkowymi piżamy. Szara bluzka, a spodenki mamy czerwone, właśnie w takie wzorki długie. Cena tego zestawu to 59,99, 24. Moja ulubiona szufladka, zawsze to jest 1, 6 i 24, zawsze są najfajniejsze produkty na rozpoczęcie, na Mikołajki i na zakończenie. A tutaj sweter, nie, kocyk! Ale jaki cudny, piękny ten wzór, co? Bardzo mi się podoba. Pingwinki. Tutaj mam jeszcze metkę w środku, więc od razu Wam powiem cenę. Jest to 19,99, więc całkiem, całkiem spoczko. 130 na 160. Kto jest ciekawy, jak wyglądają wszystkie rzeczy z kalendarza adwentowego, ale zaraz, zaraz, kto obejrzał do końca, niech napisze krata w komentarzu, jeżeli ten odcinek Ci się podobał i zobaczcie, tak wygląda cała, cała kolekcja rzeczy z tego kalendarza adwentowego. I ja Wam powiem, że jestem na maksa zadowolona, wszystkie rzeczy naprawdę bardzo mi się podobają, myślę, że będę ich używać, dajcie znać, Która z tych rzeczy najbardziej Wam się podoba i którą byście sobie najchętniej kupili? A ja przypominam Wam, że zostawiam Wam linki do wszystkich produktów z tego kalendarza adwentowego w opisie tego filmu oraz jako naczelny łowca promocji przypominam, że jest kod rabatowy 40% na Sinsayu, który obejmuje wszystko, również przecenione rzeczy. Tak jak mówię, nie mam pojęcia, do kiedy on będzie dostępny, więc jeżeli Wam się coś spodoba, to korzystajcie, bo wiecie, jak to jest, wszystko szybko się wyprzedaje. Będzie mi bardzo miło, jeżeli docenicie ten filmik, zostawicie tutaj łapkę w górę, żeby ten odcinek też wyświetlił się innym, nowym osobom, bo uważam, że naprawdę bardzo warto zobaczyć go, bo są tutaj rewelacyjne rzeczy świąteczne, ale nie tylko to musi być do kalendarza adwentowego, możecie to kupić dla siebie, na prezent, naprawdę ojej, ojej, super. Już kurczę się zaplątywuję, ale słuchajcie, jest godzina 14, ja muszę szybko Wam wrzucić ten odcinek, bo tak jak mówię, zmieniłam swoje plany, stwierdziłam, że wrzucam wtedy, kiedy jest promocja i to jaka rewelacyjna. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie ominąć żadnego nowego odcinka. Przypominam, o 15 codziennie nowe filmy Buźka.